Sebastian powiedział, że strach jest rodzajem wiary. Niestety ma rację. Tylko to jest rodzaj wiary nie zawsze w to, co powinniśmy wierzyć, a czasami są, jest to, jest to wiara w kłamstwa. Niestety są też obawy, które rodzą się, wyolbrzymiają i dlatego się ich boimy. Tak to niestety wygląda i strach niszczy nas jak wąż. Przebiegle, skrycie, czasami długo. Tak to wygląda. Ja się borykałem, w ogóle teraz e, muszę wam powiedzieć, że Biblia jest fajna, bo czytasz niektóre rzeczy tysiąc razy i nie zauważasz tematów, aż tu nagle czytasz zupełnie w innym temacie coś i, i cię zaskakuje. Tego fragmentu nigdy nie widziałeś. Przeczytałeś go tysiąc razy, nigdy go nie widziałeś. Ja miałem jeden problem, z którym walczyłem tak z dwadzieścia lat. Problem jak problem, obawa, może strach, może coś. I teraz czytając ze strachu, znalazłem odpowiedź na to. I chwała Bogu. Czuję się uwolniony od jednego tematu. Całkowicie. Więc jest luz. Gdy czytamy Biblię, Stary Testament, tam wiele razy czytamy o strachu, o bojaźni Bożej lub też o strachu ludzkim przed królami, Filistyńczykami, Babilonem i jeszcze innymi rzeczami. A gdy, nawet gdy, gdy czytamy od samego początku, tam, gdy Adam, że tak powiem, zjadł to jabłko nieszczęsne i Bóg mu go woła, gdzie jesteś? A on mówi, boję się, gdyż jestem nagi. On się bał. Później widzimy ten strach aż do Nowego Testamentu. A w Nowym Testamencie już na początku, jak zaczniemy czytać Łukasza i Mateusza, na przykład w pierwszym rozdziale, czytałem parę razy, nie bój się, nie trwóż się. I to od aniołów. A aniołowie przekazują myśl Boga, raczej nie przekazują jakichś tam myśli nieboskich. Parę tygodni temu, albo już miesięcy, mówiłem o myślach, że myśli potrafią nas pokonać, połamać i potrafią nas przestraszyć. I najciekawsze to są nasze myśli, nie myśli Boga, który Bóg ma o nas staranie cały czas. Bóg ma o nas myśli o pokoju, o miłości.
I teraz jak możemy sobie poradzić z tym strachem? Z tym strachem takim ludzkim, takim, co się codziennie odbywa, codziennie do nas przychodzi. No chyba że jest ktoś taki, do którego strach nie przychodzi codziennie. Ręka w górę. I będę się od niego uczył. Piotr R. Przyjdę, zapytam, jak to robisz. Bo jednak zawsze jest jakaś obawa, zawsze jest jakiś lęk. Bynajmniej ja mam tak w życiu, że coś się czasami pojawia. Wówczas żona przychodzi i mówi, nie martw się, będzie dobrze. Poważnie, tak Dorota ma. Wierząc, wierząc Bożym obietnicom, tu na początku chciałem powiedzieć jedną rzecz, ale niestety już powiedziałem dalej, jestem już, już dużo dalej. Chciałem w ogóle z- zacząć to słowo czymś takim, że dość mocno sparafrazowanym, że jeśli się boisz, to ty się chyba Boga nie boisz. I jest w tym dużo prawdy. Jest to lekko przesadzone też, no ale gdy czytamy w Biblii, na przykład Izajasza czterdzieści jeden dziesięć. Nie bój się, bom ja z tobą, nie lękaj się, bom ja Bogiem twoim. Wzmocnię cię, a dam ci pomoc, podeprę cię prawicą sprawiedliwości swojej. W kim mamy oparcie? W Bogu. Więc skoro On jest naszym Bogiem, jak powiedział Sebastian, no to kogóż się to bać? Większe wojska są Jego od naszych, tutaj ludzkich. Gdy, gdy się boimy, nie należy zapominać też o Jozuem. Rozdział pierwszy, werset dziewiąty. Czy nie przykazałem ci, bądź mocny i mężny, nie bój się, nie lękaj się, bo Pan Bóg twój będzie z tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Czy trzeba czegoś więcej? Ale rozumiem, są malkontenci. Więc jedziemy dalej. Spojrzymy do Nowego Testamentu. Pierwszy Jana. Będę dzisiaj szybki. Ostatnio mój syn powiedział, że trochę za, dużo, za długo mówiłem, że miałem tylko kafelki położyć, ja wytapowałem pokój, położyłem boazerię, wybudowałem kominek, jeszcze meble wstawiłem. Mamy to?
Pierwszy Jana cztery osiemnaście. W miłości nie ma bojaźni, wszak doskonała miłość usuwa bojaźń, gdyż bojaźń drży przed karą. Kto się więc boi, nie jest doskonały w miłości. Miłość Boża jest ponad wszystko. Ponad. No ale są takie czasy jak teraz, że przychodzi jakaś klęska żywiołowa, mór i zaraza. A propos moru i zarazy, nie wiem, czy ktoś widział film Vendetta z dwa tysiące szóstego roku. Bardzo fajny. Widziałem go kiedyś, a teraz sobie przypomniałem. Rok dwa tysiące dwudziesty, ogólna epidemia na świecie i tak dalej. A propos, co mówi Biblia na temat klęsk i katastrof? Psalm czterdziesty szósty, dwa do czterech. Bóg jest naszą ucieczką i obrońcą naszą. Przychodzi nam z pomocą w nieszczęściach. Już nie raz i nie, już nie raz, niezawodnie. Nie zlękniemy się więc, gdy, gdy zadrży ziemia i góry no, zaczną się zapadać w samym środku morza. Nawet gdy wody pienić się będą i huczeć będą, wszystko trząść się zacznie przed Jego wielkością. Biblia też mówi, żeby nie bać się ludzi. Bo jak już sobie poradzimy z tymi zarazami, to teraz zostają ludzie. Nie wszyscy przewrotni i tak dalej, ale niektórzy są fałszywymi przyjaciółmi. Patrz na przykład, pamiętacie Hioba, nie? Miał takich przyjaciół. Więc spoglądamy do Biblii. Hebrajczyków trzynaście sześć. Tak więc z ufnością możemy mówić: Pan jest pomocnikiem moim, nie będę się lękał. Cóż może mi uczynić człowiek? No co? To, że nas zabije? No mój Boże, no prędzej do Pana pójdziemy. A co nam może więcej zrobić? Może nas okraść? Może. Ale Pan wielki w swojej miłości jest w stanie nam to wynagrodzić. Więc kogo mamy nad człowiekiem? Mamy rządy, narody i tak dalej. I co Pan powiedział o rządach i narodach, które mogą stwierdzą, że nas nie lubią, jakąś wojnę nam wypowiedzą, jakiś rząd nas obróci w niwecz. Ale Bóg mówi tak, Mojżesza siedem, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. Piąta, przepraszam, nie powiedziałem, piąta.
Tak samo uczyni Pan, Bóg twój, wszystkim narodom, których ty się lękasz. Nie drżyj więc przed nimi, bo Pan Bóg twój jest pośród ciebie, Bóg wielki i groźny. Czy groźny dla nas? Chyba nie. Skoro Bóg jest miłością. Tak czasami fajnie jest czytać Biblię i patrzeć na to wszystko i widzieć, że Biblia jest spójna. I tu w tym strachu tak samo. Jeżeli jesteście dobrym ojcem, dobrą, dobrym rodzicem, dobrą matką i macie dziecko, które jest dobre, czyli tak do trzeciego roku życia, później zaczyna być krnąbrne, to jakie to dziecko jest? Co ono chce? Ono chce wiele, ale też chce, żebyście wy je kochali. Więc wy je kochacie aż do starości. I wy chcecie dla niego dobrze. I to dziecko też chce dla was dobrze. Jakiś czasami wam paluszek przyniesie, cukierek, masz, mamusiu, tatusiu, tutaj ten, trzy kamyczki z pola, coś tam jeszcze. Po prostu chce, żeby, żebyście się cieszyli, żebyście radowali, żebyście byli ukontentowani. Więc my do Boga też weźmy jakieś kamyczki, nazbierajmy coś. No bądźmy jak to dziecko. I małe dziecko się nie boi, że rodzic go zostawi. No chyba że ktoś jest złym rodzicem. To ma gdzieś tam zaszczepiony taki straszek. Ale jeżeli jest, jak to mówiła pan kiedyś pani psycholog, dobrze, jeżeli są dobrze osadzeni rodzice i jeszcze lepiej osadzone dziecko, to dziecko po pierwsze będzie odbiciem rodziców, a po dwa nie będzie, nie będzie u niego strachu. To, że wyleci pies wielki, próbujący zaatakować dziecko, to ono będzie się bało, dopóki rodzica nie będzie przy nim. Jeżeli rodzic przy nim stanie, to dziecko się już nie boi. Strach znika. Zaczyna być obawa rodzica. Tak mówią psychologowie, tak słyszałem. Więc dlaczego my, gdy mamy wielkiego Boga, się boimy? No jakoś mi to nie pasuje, ale wiecie, ja w życiu też mam czasami obawy. No mam.
Bóg mówi też, żebyś nie bać się złych wiadomości. Po pierwsze, bo nie każda wiadomość jest prawdziwa, ale gdy przeczytałem Psalm sto dwunasty, werset siedem osiem. Nie przerazi go nigdy zła nowina. Mocne jest jego serce, bo zaufało Panu. Nieza, niezachwiane jest jego serce, nie boi się niczego, a swoich ciemiężców zawsze patrzy z góry. Istnieje wiele strachu na ziemi. I strach z jednej strony, strach, może bardziej lęk, z jednej strony jest czasami dobry, bo dzięki temu na dzień dzisiejszy ludzie jednak żyją, nie wymarli, jakieś tam tygrysy szablozębne i nie zżarły, bo jednak trochę się obawiali tych zwierząt i uciekali gdzieś tam ten. Z drugiej strony polowali na nie, bo musieli w czymś chodzić, więc były jednostki, które były odważniejsze, ewentualnie bardziej jakieś takie nastawione, żeby coś tam upolować, żeby nie było ciepło jednak, nie? I tak jak wiadomo, że świat się może boi, ludzie ze świata się boją. I tak czasami jest tak, że my sami nawet stajemy z tą obawą, może zapominając o miłości Boga, a może twierdząc, że my w tym momencie damy sobie radę i strach przychodzi i nas delikatnie usidla. Więc czego możemy się jedynie bać na dzień dzisiejszy? I na to pytanie odpowiedział Jezus. Mateusza dziesięć, dwadzieścia osiem. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który duszę i ciało może zatracić w piekle. Jak wiemy, na dzień dzisiejszy Jezus załatwił sprawę, pokonując szatana na krzyżu. Więc teoretycznie ten strach może sobie iść gdzieś tam. Możemy się go nie bać, jeżeli słuchamy głosu Boga. Bo mamy cały czas wolną wolę. Możemy jednak stwierdzić, że Jezus jest nam do niczego niepotrzebny i iść gdzieś sobie na manowce.
No ale to nie my akurat. To nas tam... Zobaczcie, że szatan wiele razy próbuje wierzących właśnie zastraszając, odciągnąć raz od Boga, dwa od słowa, nawet trzy od niedzielnych spotkań. Bo strach jest czymś, co potrafi sparaliżować, odebrać chęć życia. Niektórzy nawet tak się mocno się boją, że to ich do tego stopnia paraliżuje, że, że odcina im umysł, mdleją i leżą, bo tak mocno się wystraszyli. Z jednej strony, co niektórzy naukowcy mówią, że jest to system obrony człowieka i tak to działa. No ale jeszcze przeczytam wam jedną rzecz na temat tego strachu. Psalm sto czterdzieści cztery, dwa, trzy. Łaska moja i twierdza moja, obrońca moja i wybawca mój, tarcza moja, ucieczka moja. On mi podaje narody. Bóg poddaje nam narody. I teraz pytanie do was. Czy macie odwagę je wziąć? Lub też wziąć? I to jest kolejna rzecz. Strach przed wyjściem na zewnątrz. Czy my mamy odwagę lub też nie banie się przed głoszeniem? Nie będę mówił ręka w górę, kto jednak ma czasami obawę, żeby wyjść, wyjść i mówić o Jezusie. Bo musiał być tą pierwszym i podnieść rękę. A kiepsko by to wyglądało. No ale mam czasami obawę taką. Czasami jest to naturalne, że po prostu zaczynasz mówić. Ale czasami o jedną osobę się modlisz trzy, cztery, pięć, dziesięć, dwadzieścia lat i nie jesteś w stanie powiedzieć ani słowa. Na szczęście jest słowo Pana, które mówi, że jeden posiał, drugi podlał, a Bóg dał wzrost. Więc czasami jednak warto się modlić o tych, którzy przyjdą i zasieją coś, bo... <sighs> Możemy na dzień dzisiejszy powiedzieć, że szatan został pokonany na krzyżu, więc strach też odszedł. Możemy powiedzieć, że jesteśmy, należymy do Jezusa.
Możemy powiedzieć, że szatan nie jest w stanie tknąć naszego ciała, naszego umysłu, naszego ducha, naszych finansów i naszych rodzin. Żadnej z tych rzeczy tknąć nie może, gdyż Jezus go zwyciężył na krzyżu. Żadnej. Niestety to zależy od nas. Tak wiele rzeczy w życiu zależy od nas. I jest to czasami straszne. Nie? Mówiliśmy o strachu, a to, że zależy od nas i to też jest straszne, bo możemy się pogubić. Nie jesteśmy jak Bóg. Chociaż w Biblii jest napisane, bogami jesteście. Powiem tak, to słowo bogami jesteście, to zupełnie parafrazując teraz, mnie na jakiś czas zmroziło. Bo New Age opiera się też, że bogami to jesteśmy. Ale zacząłem czytać i to jest racja. Tak wiele słyszy się, teraz przejdziemy płynnie ze strachu takiego ludzkiego naszego do strachu przed Bogiem. Czy my powinniśmy bać się Boga? Kto uważa, że tak? No, jest parę osób. Się jednak boją Boga, bo nie chcą się bać. I ma to sens. Ale ten strach to nie jest taki strach ludzki. Bynajmniej nie powinien być taki strach, strach ludzki. Wrócę do tego małego dziecka. Czy małe dziecko boi się swojego rodzica? No powiedzcie mi. Boi się czy się nie boi? Zależy jaki rodzic. <laughs> I zależy jakie dziecko. A mamy być jak dzieci, gdyż one posiądą Królestwo Niebieskie. Gdy nie zmienicie się, nie będziecie jak dzieci. No Boże mój, no coś prostszego? Chyba nie. Jak my czasami główkujemy i mętrujemy, że my jesteśmy mądrzejsi od tego świata i od wszystkich innych naokoło i my wiemy lepiej. Jak wiele razy tak jest. Bóg chce, żeby się go bać. I zacznę od końca, bo w Biblii jest napisane, co to znaczy bać się Boga. Biblia sama odpowiada na ten temat.
Bać się Pana to znaczy nienawidzić zła. Nienawidzę buty i pychy, złych postępków oraz przewrotnej mowy. To znaczy się bać się Boga. Proste, łatwe i czytelne. Nienawidzisz zła, znaczy, że boisz się Boga. Ale to niestety nie wszystko, nie? Wróćmy do piątej Mojżeszowej, rozdział dziesiąty, dwanaście do trzynastu. A teraz, Izraelu, czego żąda od ciebie Pan, Bóg twój? Tylko tego, byś bał się Pana, Boga swojego, chodził wszystkimi Jego drogami, miłował Go, służył Bogu, Bogu twemu z całego serca i z całej duszy swojej i przestrzegał poleceń Pana i Jego praw, które ja ci poddaję dzisiaj dla twojego dobra. I dalej, jeżeli przeskoczymy troszeczkę dalej, Pierwsza Samuela dwanaście, dwadzieścia cztery. Tylko bójcie się Pana i służcie Mu wiernie z całego serca, wiedząc, jak wielkie rzeczy dokonał z wami. Czy my wiemy, jakie wielkie rzeczy Bóg dokonał z nami? Czy mamy jakieś wielkie rzeczy, które Bóg dokonał w naszym życiu? Kto nie ma wielkich rzeczy, których Bóg dokonał w, w jego życiu? Chciałbym, żebyście podnieśli rękę do góry. Nie widzę. Halleluja. Więc jeżeli coś się dzieje w waszym życiu, to macie o czym wspominać. A świadectwo tego, co się wydarzyło w waszym życiu kiedyś i z czego Bóg was wyratował, jest rzeczą, której szatan nie lubi. Szatan nie lubi, gdy przypominasz mu, że Bóg jest większy od niego. Że on cię uratował raz, drugi, trzeci, czwarty. On tego nie lubi. Więc jak mamy w ogóle postępować z tą bojaźnią Bożą? Co jest dla nas dobre? Jak my okazujemy tą naszą bojaźń przed Bogiem? Albo jak powinniśmy? Ktoś wie? Ja wiem, że wszyscy wiedzą, dlatego chętnie czytają Hebrajczyków dwanaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć.
Przeto każmy się wdzięczni. My, którzy otrzymujemy królestwo niewzruszone i oddawamy i my Bogu cześć tak, jak Jemu to miłe, z nabożnym szacunkiem i bojaźnią, albowiem nasz Bóg jest ogniem trawiącym. Tak to wygląda. Bóg nas kocha, a miłość usuwa wszelką bojaźń. Tak dzisiaj słyszałem. Marta to mówiła. Tak to wygląda. Za swoje czyny odpowiadamy jedynie przed Bogiem. Przed nikim innym. No jeszcze przed prawem może tutaj na miejscu, jeżeli coś naknocimy, to nas najpierw tu skażą, a Bóg nam przebaczy. Ale czy to ma sens? Skazywać się na jakieś nieskazane rzeczy? Powinniśmy nienawidzieć grzechu. Jak czytaliśmy w przypowieściach, że nie, nienawiść do grzechu jest bojaźnią Bożą. I ostatnia rzecz, powinniśmy się miłować. Tak jak Bóg nas umiłował. Mateusz dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć do trzydzieści osiem. Nauczycielu, które przykazanie jest największe? On mu powiedział, będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca, z całej duszy i z całej myśli swojej. To jest największe i pierwsze przykazanie. I ja na dzień dzisiejszy wiem, że Bóg, Bóg kocha mnie najbardziej. Tak najbardziej. Ze wszystkich. Ale ja wiem, że każdego z was osobna też kocha najbardziej. Najbardziej ze wszystkich. I tylko Bóg tak może kochać. My kochamy najbardziej jedną osobę, dwie, może tam pół. Ale Bóg każdego z osobna może kochać najbardziej. On jest najbardziej. Tylko pytanie, czy my kochamy Go najbardziej? Czy On jest naszym najbardziej? Nie widziałem takiego słowa, słowa znaczy na, imienia Boga naj, w Biblii typu najbardziej, ale to najbardziej mi się najbardziej podoba.
Więc zostawiam was dzisiaj z bojaźnią Bożą i ze strachem, którego już nie ma. I pamiętajcie, jeżeli coś przychodzi do waszego życia, możecie powiedzieć szatanowi, że ale to już było i nie wróci więcej. No tak. Bo Bóg załatwił to wszystko na krzyżu. Śmierć Jezusa to wszystko załatwiła, cały strach. I nie może tknąć niczego, co jest w naszym życiu. Powtórzę jeszcze raz, nie może tknąć niczego, co jest w naszym życiu. Ani zdrowia, ani finansów, ani rodziny. Niczego. I taki mały tam, taka gwiazdeczka z boku, taka dopis małym druczkiem na dole jest, niestety. Chyba że mu na to pozwolisz. I jak wiele razy nie czytamy tego małego druczku. A Bóg chce się przytulić każdego dnia do naszego serca. Każdego dnia chce być z nami. Bo On jest naszym obrońcą, On jest naszą skałą. I On jest tych, którzy ma o nas staranie. Amen. Miejcie dobry tydzień, dobry czas. Idźcie w pokoju. I jeszcze raz amen.